I podajemy zatwierdzone przez Komisję Techniczną wyniki gonitwy siódmej, ostatniej. Zaprzęg pierwszy, numer dwa, Rani Dorsz. Wręczamy nagrody. Brawo, Melania! Zaprzęg drugi, numer siedem, Tribal Dance. Zaprzęg trzeci, numer trzy, Rob de Pican. Numer czwarty, zaprzęg czwarty, numer pięć, Stockholm Dice. I dyskwalifikacja numer jeden, Lesmeral de Genie. Nagrody rodziny Ostrycharz z Wieruszowa wręcza rodzina Ostrycharz z Wieruszowa, Paweł, przedstawiciel serwisu fabryki rowerów Romet w Wieruszowie oraz małżonka Marzena w towarzystwie gospodyni Sopockiego Hipodromu Malwiny Spandowskiej. Zapraszamy do kas, jeżeli ktoś obstawiał dwa, względnie porządek, dwa siedem albo trójkę, dwa siedem trzy, do kas celem konsumpcji wypłaty.
They brought you the moon and served you the light, and all that you wanted was freedom to fly. It's heavy, but you're not the only one who's tired of giving, afraid of the oblivion.